Witajcie w kolejnym odcinku z kampanii Fusion, w którym rozegramy sobie kolejną mapę numer dziewięćdziesiąt. Ostatnia z Czarnej Doliny i to będzie mapa wyjątkowa. Tak jak to było w przypadku numeru osiemdziesiąt siedem, ta mapa jest kolabem stworzoną przez kilka osób, a dokładnie przez osiem. Mamy tutaj Deskę, Petersona, Majkiego, Gravelguya, ja, Arkes, Xon. Więc w osiem osób robiliśmy. Fusion Team, tak jest. I ten kolab jest bardzo długi, bo o ile poprzedni trwał trzy minuty, to ten trwa ponad cztery. cztery trzydzieści siedem na złoto. No to zaczynamy. I tak, zaczynamy od partu Xona, bo on stworzył jako pierwszy. Czyli mamy tutaj taki mini skrót, tutaj mamy właśnie taki podjazd i teraz musimy taki gigantyczny, fajny skok trafić dobrze, co mi się akurat udało. Teraz sobie przejdziemy pętelkę. Ok, przejdziemy sobie w ten sposób. No i sobie będziemy poznawać tą e, trasę, jak wygląda. Teraz właśnie mamy tutaj fajny skok. I teraz tak, przechodzimy do drugiej części od Grefmastera, który też robił właśnie collab, bo nie było go w poprzednim, w e, kanionowym. Ok, teraz skaczemy sobie tutaj po nawierzchni ziemnej. Zrobimy sobie tutaj e, mały drifcik. No i jedziemy. Tutaj uwaga, kolejny drift. I tutaj mamy trzeci part od Arkesa tym razem. Więc teraz będziemy jeździć troszeczkę po trawie, tro- więcej nawierzchni ziemnej jest. Na razie początek się tak trochę dirtowo zaczyna. Właśnie z szutrem. I tak, mamy sekundę przewagi. I teraz tak, mamy tutaj skok. Zrobimy sobie drift dla bezpieczeństwa. I teraz, moi drodzy, zaczyna się mój part. Więc zobaczycie, co ja tutaj zrobiłem, bo to jest pierwszy collab, który robię. Z trzech. Bo w kanionie mnie nie było, byłem jeszcze w kolabie lagunowym i w kolabie stadionowym. Zobaczycie później, co, co przygotowałem. Właśnie ten part jest mój. Ten moment mi się bardzo podoba. Ok, musimy wjechać dość wysoko. <clears throat> Udało nam się w miarę. To teraz właśnie jedziemy po parcie Petersona. Czyli skaczemy sobie tutaj. Właśnie mieliśmy taki długi wall ride. To jest bardzo fajny motyw. Czyli z takim długim skokiem. Ok, tu sobie lekko zwolnimy, żeby trafić. Ok, udało nam się. To jest bardzo fa- fajny też moment, gdzie skaczemy tutaj po gravelowych murach, między mostami, więc naprawdę collab jest pomysłem. Bardzo pomysłowy. Ok, i teraz tak, zaczynamy. To jest już y, mm, part piąty, czyli part od Majkiego teraz. Czyli tak, jedziemy tutaj do tunelu, mamy tutaj e, wąską ścieżkę, więc sobie tutaj lekko zwolnimy i teraz zobaczę, czy to się uda. To jest najtrudniejszy mo- moment, ale trafiłem. Więc dalej raczej nie powinno być e, takich kłopotów, zwłaszcza że mamy trzynaście sekund e, przewagi nad złotem. Bardzo dużo, no już dwanaście, ale nie szkodzi. I teraz zaczyna się part od deski. Ten part jest świetny. Deska moim zdaniem jest jednym z genialnych maperów. Jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, to na, zapewne wiecie, co on potrafi wybudować. Ale ba, bardzo płynne przejścia tu zrobił. Jest to właśnie mój ulubiony part w tym kolabie. Nawet bardziej doceniam niż swój. Okej, dobra, nie zauważyłem, że tam trzeba było jechać. Właśnie tutaj zawsze się mylę. Ale na szczęście mamy tak gigantyczną przewagę, że nie powinno być z tym problemów. No pięć sekund. No i teraz zaczynamy ostatni, ósmy part od Gravel Guy'a. To jest y, drugi jego collab, bo pierwszy był kanionowy i zarazem ostatni, który zrobił. Okej, gravelowy most. Okej, dobrze idzie. Fajny motyw. I teraz tak, skaczemy tutaj i jedziemy po torach kolejowych między wagonami. No i skaczemy. Uiii. Hopla! I tak to się robi, moi drodzy. No genialna mapa. Jedna z moich ulubionych. cztery trzydzieści mamy spokojnie. Złoty medal za pierwszą próbą, moi drodzy. Za pierwszą próbą. Gdzie, jak pewnie pamiętacie, z racji tego, żeby odcinek nie był za krótki, to obejrzymy sobie powtórkę. No i podsumujemy sobie tą mapę. Zrobię taki właśnie mały eksperyment. E, powiem tak, collab jest świetny. Właśnie wspólna mapa to jest moim zdaniem jeden chyba z lepszych pomysłów, jakie wymyśliliśmy na potrzeby tej kampanii. Bardzo fajnie się jeździ. Bardzo fajnie przemyślany collab. Mamy tutaj dużo różnych nawierzchni. Czy, czy to właśnie skakanie, takie długie skoki, mamy chociażby e, Jazdę po murach, właśnie mamy wall ride, mamy pętlę też, jazdę trochę po trawie, trochę driftowania też mamy, czyli elementy szybkościowe, trochę jazdy w lesie, więc ogólnie mamy tutaj wszystko, co, co, co jest. No i ten part deski, genialny, naprawdę genialny. No, nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak wam się ten collab podoba. Ile byś, jaką byście ocenę dali w, w skali od jeden do dziesięciu? Ile gwiazdek byście dali? Bo ja bym dał, no, nie wiem. Nie wiem czy dziesięć gwiazdek, ale dziewięć i pół to spokojnie mógłbym dać. Bo naprawdę w porównaniu do kanionowego ten wypadł o wiele lepiej ten collab. Więc naprawdę wygląda to ciekawie. Spójrzcie nawet, jak mój znak wygląda. Później jeszcze pokażę wam, jak wygląda z góry. Pokażę wam właśnie powtórkę. Mimo że nie przejechałem tego jakoś, <laughs> nie wiem, super czysto. Miałem tam kilka rozbitek, ale tutaj złoto to przejechałem nawet z takimi błędami, więc no widać nie jest tutaj jakoś super mocne. Więc myślę, że bez większego problemu powinniście sobie poradzić ze złotym medalem. No tutaj, tutaj już się zaczęły problemy, ale na szczęście jakoś jeszcze dałem radę. Też fajny motyw. Nie, aż mi się... Szkoda, że tutaj nie ma tych e, intra... Znaczy intro jest, ale outro szkoda, że nie ma. Bo z outro to by wyglądało ciekawe, tylko z drugiej strony, kto by chciał... O, tu w ogóle prawie dobiłem, ale się jakoś <laughs> trafiłem. A wracając do tematu, jeśli chodzi o outro, to outro to pewnie byłoby długo i pewnie, nie wiem, kilka godzin by się je robiło, bo ja pamiętam, jak robiłem kiedyś mapy do wyzwań widzów dla Dawida, znaczy nie wszystkie, ale niektóre, gdzie chciałem outro zrobić, no to mi zajmowało no z kilka godzin, nie wiem, ze trzy, cztery, czasami nawet pięć. Bo outro to jest naprawdę... Intro to jest łatwo zrobić, ale outro dla mnie to nie jest już takie proste do zrobienia, bo tam jest no, dużo kombinowania i nie mam w tym jakoś za bardzo doświadczenia. Tutaj jeszcze był dość trudny moment, bo jakbyśmy nie trafili, to byśmy wylecieli i musielibyśmy respawnować. Na szczęście to obyło się bez tego. Tutaj faj, fajny też znak deski mamy. Bardzo fajny part zrobiony, właśnie ten. Z pomysłem. Więc na pewno jeszcze pojeżdżę sobie po tym kolabie sam dla siebie, żeby może troszeczkę lepszy czas zrobić. Nie wiem, czy medal autora będę robił, ale na pewno na jednym z nich będę chciał zrobić. Pewnie to będzie na lagunowym. O, tutaj się troszeczkę zgubiłem, bo zawsze zapominam, gdzie tu się jedzie.
Na szczęście miałem tak dużą przewagę nad złotem, że nie miałem z tym e, kłopotów. Ale ogólnie każdy gracz, który zrobił swoją część, powiem tak, gratulacje. Genialny collab. Dla wszystkich autorów, którzy go robili. Właśnie tutaj mamy już prawie końcówkę. Ten moment też jest fajny, co Gra- Gravel Guy zrobił. Właśnie jazda po torach. To jest coś oryginalnego, bo do tej pory nie mieliśmy z czymś takim do czynienia. Czy to w normalnej kampanii, czy to w kampanii Star Trek Valley. Do tej pory nie widziałem czegoś takiego, więc to jest nowość, którą właśnie mamy. Okej. <clears throat> Zobaczmy jeszcze, ile pokonałem złoto. No prawie siedem sekund złoto pokonałem. A jeśli chodzi z góry, to zobaczcie sobie, to jest wielkie! To jest gigant! Zobaczcie sobie, to wygląda pięknie. Aż się tak miło, przyjemnie na to patrzy. Jak tak się, jak tak właśnie się jeździ ten collab. Świetne te znaki. Znak Majkiego. Tutaj jest mój znak, który właśnie tak zrobiłem. Pokażę te, wam też świetny znak Grefmastera. Tutaj mamy, tutaj na górze też mamy znak Xona. Pokażę wam jeszcze inne. Tutaj mamy znak Arkesa. Fajnie to zrobił. Czy ja kogoś pominąłem? Tutaj, a, tutaj jest jeszcze znak Petersona. Znak deski. Ten, ten jest świetny, bardzo fajnie to zrobił. No i tutaj gdzieś mamy jeszcze znak od Gravel Guy'a. No naprawdę, bardzo przyjemnie się patrzy na ten collab. Jak tak się patrzy. Znaczy wizualnie wygląda świetnie, no moim zdaniem mistrzostwo świata. Więc naprawdę warto, warto tutaj dojść do takiej mapy, bo to jest coś pięknego. Jed, jeden chyba z moich ulubionych collabów, jakie widziałem i na pewno sobie jeszcze pojeżdżę. Oceni, ocencie, jak wam się podoba wizualnie. No i to byłoby na tyle, więc dzisiaj tylko jedna mapa, ale za to jaka? Genialna, no naprawdę świetna sprawa. W ogóle mogę jeszcze pokazać na koniec, że sześć osób przejechało ten collab, więc no trochę tam ludzi doszło i tym samym skończyliśmy drugie środowisko, bo pierwszym skończyliśmy kanion i drugie Valley. Valley wypada bardzo świetnie. W przeciwieństwie do kanionu wypada o niebo lepiej. Bardzo mi się podoba właśnie Dolina Czarna.
Kanion wypadał tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a tutaj to wszystkie mapy były dobre. A w następnym zabierzemy się za Lagunę. Zostało już jeszcze dziesięć map do przejścia i skończymy kampanię, więc yy, oby tak dalej. Więc to byłoby na tyle, także trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Fusion. Cześć!